Uwaga, uśmiechnijcie się do wujka. Wujek was kręci. Tak właśnie wyglądały kiedyś komunie i wszystkie przyjęcia, a dzięki temu telefonowi możecie przenieść się w tamtą przeszłość i trochę w przyszłość.
To jest tryb kamery we flagowej Motorola RAZR sześćdziesiąt Ultra, a to tylko jedna z jej ciekawostek. Przygotowałem dla Was kilka wyzwań, porównań i opowiem Wam, jak ten telefon za pięć tysięcy siedemset złotych działa na co dzień. A więc razem wskoczmy w historię pod tytułem Motorola RAZR sześćdziesiąt Ultra.
Przede wszystkim to nie jest telefon dla każdego. Żeby go mieć, trzeba spełnić jedno podstawowe kryterium, a mianowicie mieć odrobinę gustu. Dalej jest już prosto, bo patrzycie sobie na tę motkę i mówicie: hmm, ładny bestyja, bo ładny. Cytując przy tym Antka Bolesława Prusa. Rzeczywiście producent zadbał, żeby o tym smartfonie mówiono dobrze. Do recenzentów wysyłana jest przede wszystkim ta piękna wersja z prawdziwym drewnem na pleckach i o to właśnie chodzi w składanych smartfonach. Ten telefon jest po prostu piękny.